Mama jest istotą zmiennokształtną. I teraz mm, trzeba mieć to w świadomości, że rozmawia pani z człowiekiem i wydaje się, że to jest człowiek.
Tak, działamy. Mhm.
A nie jest, wiem o tym.
I teraz, dobrze, w tej przestrzeni, gdzie jest mama, komu ona służy?
Kurczę, nie wiem, co mam wam powiedzieć. Szef insektoidów, jestem na jakiejś planecie, nie? Jest dowódca po prostu.
Mhm.
Sorry, bo to mm, wiem, że to dziwnie brzmi, natomiast po prostu pokazuje mi się kolejny insektoid.
Wcale nie brzmi dziwnie.
Wcale y, nie jesteśmy tutaj na tej planecie już, nie? W ogóle.
Mhm.
Czy ona została z własnej woli zniewolona i jest insektoidem? Czy były robione jakieś doświadczenia i poprzez te doświad-, czy przez te badania, nie wiem, jak to nazwać nawet.
Ona tam została wybrana do jakichś badań, ale tam u nich, na tej planecie, bo widzę, jak oni dokonują wyboru ze wszystkich insektoidów, pewna grupa jest przeznaczona do badań, które odbywają się na różnych planetach, w różnych galaktykach. I tym sposobem y, także takie istoty trafiają tutaj po prostu na Ziemię.
Mm. Agnieszka, spróbujemy tą mamę zapytać, czy ona wie, skąd ona pochodzi i żeby wróciła tam, skąd pochodzi. Że szanujemy ją za to, że to doświadczenie, które przeszła z nią jej córka, ale w tym momencie się już skończyło, bo my wiemy, kim ona jest i córka też już wie, kim ona jest. Masz ją tam?
Tak, mam ją. Ona nawet nie wiedziała, że może wrócić. Ona tak się pyta, a mogę wrócić? No.
Oczywiście, że możesz wrócić. Tam jest twój dom, tam jest twoje miejsce. Tam na ciebie czekają wszyscy. Zobacz, a tutaj? Tutaj nie masz co robić, tu nie ma twojego domu. Tu są sami obcy. A tam wszyscy na ciebie czekają. Jesteś jedną z nich. Jesteś istotą tak jak my. Tylko zmiennokształtną i możesz wrócić tam, do świata insektoidów, bo jesteś w świecie ludzi. Tu nie jest twoje miejsce.
Otworzyć ci drogę?
Nie jestem tu u siebie. Mhm. Takie właśnie
Nie jesteś tu u siebie. Tu jesteś wśród obcych. Zobacz, jak my wyglądamy. Tu nie ma nikogo z twoich. Wszyscy twoi są tam, na tamtej planecie. Wróć do nich, oni na ciebie czekają. A my ci pomożemy, otworzymy ci drogę powrotu do nich. I dziękujemy ci za wszystkie doświadczenia, które tutaj były. Tam jest twoja planeta. Tam jest twój dom. Wróć do domu. Już czas. Jestem tu po to, żeby ci to powiedzieć. Już czas. Odnajdziesz sama drogę, czy mam, mam ci pomóc?
pomagają tamci, bo widzę, jak tam z góry jej ściągają jakiś portal i widzę insektoidy.
Dobrze. Zabierzcie ją do domu. Niech wróci do was. Tutaj jest wśród obcych, nie ma nikogo. Dziękujemy jej za wszystkie doświadczenia, które były tu na ziemi. Może wracać.
On się pyta, co teraz z tym moim ludzkim ciałem tu na ziemi.
My sobie poradzimy. My jesteśmy istotami ze światła i miłości. Idziemy z bezwarunkową miłością do wszystkich istot. Do ciebie również. I z miłością ci dziękujemy. Ty możesz odejść. W tym ciele jest piękna dusza. My z nią zaraz porozmawiamy. I powiemy i przypomnimy, kim jest. Poradzi sobie.
Potrzebuję właśnie, że wszystko będzie okej.
Zaufaj. Tak, wszystko będzie okej. Ona sobie przypomni, kim jest. Jest przepiękną istotą. I ona również tobie dziękuje za wszystkie doświadczenia. Możesz wracać do siebie, poradzi sobie, my jej pomożemy.
Okay.
Wróciła?
Tak, widzę, jak wchodzi, widzę, jak za nią się zwija ten portal. Zostajemy same.
Dobrze. I teraz masz mamę. W środku mamy jest dusza.
Na zewnątrz. Przyszła teraz.
Witam się z tobą, piękna istoto. Przywracamy ci twoje ciało.
No. Alleluja.
Przywracamy cię. Wejdź i połącz się ze swoim ciałem. Jesteś piękną duszą, zasługujesz na wszystko, co najlepsze, na miłość, na radość, na szczęście.
Przeszłaś tak wiele. To było twoje doświadczenie, twoja lekcja. Ona teraz się już skończyła. Kocham cię, wiesz? Dziękuję za to wszystko, co przeszłaś. Wróć do swojego ciała. Zamieszkaj w nim. Ja jestem duszą, a dusza jest mną. Mama Eli niech powtarza. Ja jestem duszą, a dusza jest mną. Ja jestem duszą, a dusza jest mną. Ja jestem duszą, a dusza jest mną. Niech się scalą. I to się dokonało. I to się dokonało. I to się dokonało teraz.
No mamy.
Bardzo Ci dziękuję. Bardzo Ci dziękuję. Wysyłam Ci moją miłość i wdzięczność. Nas wszystkich. Zobacz, ile jest istot dookoła. Rozejrzyj się. Wszystkie tu jesteśmy z miłości do Ciebie. I kochamy Cię bezwarunkowo. Jesteś cudowną, piękną istotą. Wszyscy wychodzimy z tego samego źródła. Zobacz, kto stoi razem z nami. Najcudowniejsza, najpiękniejsza miłość. Miłość Chrystusowa. Idziemy Jego drogą. On nas prowadzi, jest naszym, naszym mistrzem. Zobacz, On tutaj też jest z nami i też Cię kocha. I nie jesteś sama. Przypomnij sobie, jaką jesteś piękną istotą. Jaką masz piękną miłość w sobie. Jak bije Twoje serce z miłości. Zobacz, masz córkę obok siebie. Elę. Ona Cię bardzo kocha i bardzo Cię potrzebuje. To jest Twoja córka. Nigdy w Ciebie nie zwątpiła. Jest tutaj z nami. Dzieje się cokolwiek, mówi cokolwiek.
E, tak, przeskakują mi po prostu obrazy i tak poszybowała, że tak dobrze też się, się słucha. E, bo był taki moment, w którym właśnie dusza musiała zerknąć sobie na to ciało w ogóle, nie? Przypomnieć sobie, czy będzie dobrze tej duszy, bo dawno nie była w tym ciele, nie było dla niej miejsca. To piękny obraz ściągania tej duszy do ciała. Natomiast widzę, jak stoi tam Jezus i w ogóle pierwszy zrzut na mamę taki, że ona jakby odzyskała tą, przywróconą jej świadomość, nie? Te połączenia, które No nie, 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 nie było jej jakby w ogóle, tak? I ona w ogóle jak świadomość miała odłączoną. Dopiero teraz jakby wróciła. Ona teraz jak spojrzysz na nią, to ona powinna nawet inaczej patrzeć. <clears throat> Słyszę zdanie, przypomnij mi jak kochać, pani matki, do pani. Tam stoicie przy sobie.
Ela, podejdź do mamy, przytul ją. Pokaż, jak piękną, czystą masz miłość sobie. Bezwarunkową, jesteś cudowną istotą. Zeszłaś tu z zadaniem. Miałaś bardzo ciężki temat do przerobienia. Dałaś rady. Zobacz, jaką masz moc w sobie, jaką masz potężną miłość w sobie. Jesteś dzieckiem Boga. Pokaż, ile jest miłości w tobie. Kocham cię, mamo. Tak bardzo cię kocham. Tak bardzo cię potrzebuję. Tak bardzo chcę cię przytulić. Kocham cię, mamo. Zobacz, jak piękna jest miłość. I jesteś nią. Popatrz na swoje serce. Spójrz w oczy Jezusowi. Zobacz, jaką ma piękną miłość. Z tą miłością przyszedł do ciebie. Kocha cię bezwarunkowo. Jesteś najpiękniejszym dzieckiem dla Niego. Kocha cię, tak jak On kocha ciebie. Idź z taką miłością do swojej córki. Idź z nią, z taką miłością. Przytul ją. Powiedz jej, że jest twoim największym skarbem, największą miłością i największym darem nieba. Ale mam ciary na całym ciele. Idź do niej z taką miłością, jak ciebie kocha Jezus. Potrafisz. Wiem, że potrafisz. Niech obudzi się w twoim sercu wspomnienie tej pięknej, prawdziwej miłości. Ela, podejdź do mamy, połóż rękę na jej sercu. I niech z tego serca mamy odradza się piękna miłość. Niech rozp- tak jak światło się rozchodzi z tego serca, wyobraź sobie, że tak miłość otacza twoją mamę, odbudowuje jej pamięć, co to jest miłość, co to znaczy kochać. Otul ją swoją miłością. Jezu, proszę, przypomnij tej pięknej duszy, Jak wygląda miłość? Co to znaczy kochać bezwarunkowo? Proszę, pomóż mi. Niech ona sobie przypomni. Jest cudowną, piękną istotą, która się pogubiła. No a nie bez powodu się nam przygląda dzisiaj trzydzieści osiem tysięcy cywilizacji.
Mhm.
Dobra, chodź Gosieńka, też tak wszystkie możemy stanąć, nawet w kręgu i tak wzmocnimy duszę,
Mhm.
Idziemy, wszystkie trzy.
Mhm.
bo ona taka w tym domu po długiej też nieobecności i ona trochę niech się zadomowi jeszcze w tym świecie.
No właśnie. Mhm. Może to ciało jej nie pasować, bo już o wiele lat starsze.
Ona musi się po prostu ten, ona sobie siebie sama jakby musi sobie przypomnieć.
Mhm.
Takie, to rzeczywiście, nie wiem, widzę płaszczyznę ciało, dusza, widzę jak w tej chwili to właśnie jest yy, spinane, zszywane.
Mhm.
Taką nić sobie z energii też zrobiłam specjalną.